Wyobraź sobie scenę z trzynastego wieku. Rycerz w pełnej zbroi, pewny swojej nietykalności, staje naprzeciw przeciwnika uzbrojonego jedynie w krótką broń obuchową. Wydaje się, że starcie jest przesądzone. A jednak to właśnie ten moment zmienił całkowicie historię broni średniowiecznej. Młot bojowy, broń pozornie prymitywna, okazał się zabójczo skuteczny przeciwko nawet najlepszej zbroi rycerskiej. Destrukcja zbroi, która miała chronić życie, stała się codziennością na polach bitew średniowiecznej Europy. Jak to możliwe, że kawałek metalu na drewnianym trzonku pokonał setki lat rozwoju militariów średniowiecza? W tym filmie poznasz fascynującą historię wojny średniowiecznej, w której fizyka i brutalność zwyciężyły nad kunsztem płatnerskim. Zrozumiesz, dlaczego walka rycerska nigdy już nie była taka sama. Historia broni średniowiecznej to nieustanny wyścig między atakiem a obroną. Przez wieki rzemieślnicy doskonalili uzbrojenie rycerza, tworząc coraz bardziej zaawansowane systemy ochronne. Ale każda innowacja w obronie rodziła nową odpowiedź w ataku. I właśnie ta dynamika stworzyła warunki dla powstania młota bojowego. Zanim przejdziemy dalej, muszę ci powiedzieć o czymś niezwykłym. Podczas badań nad tym tematem natknąłem się na relację niemieckiego rycerza z bitwy pod Grunwaldem, która całkowicie zmienia nasze rozumienie tego, jak młoty bojowe były używane w praktyce. Nie zmieściłem wszystkich szczegółów w tym filmie, ale w materiale uzupełniającym znajdziesz pełny opis wraz z innymi nieznanymi historiami rycerzy i dowódców. Link do materiału jest w opisie, dla tych, którzy chcą poznać więcej niż to, co pokazuję tutaj. W ósmym i dziewiątym wieku kolczuga stanowiła szczyt technologii obronnej. Tysiące stalowych kółek połączonych ze sobą w skomplikowany wzór tworzyły elastyczną, ale wytrzymałą osłonę. Średniowieczna broń tego okresu, głównie miecze i włócznie, miała ogromne trudności z przebiciem tej siatki metalowych ogniw. Cios mieczem mógł zranić, ale rzadko zabijał rycerza w dobrej kolczudze. Jednak kolczuga miała fundamentalną słabość, którą średniowieczni wojownicy szybko odkryli. Chroniła przed cięciem, ale przekazywała całą energię uderzenia bezpośrednio na ciało. Broń biała, zadająca silne ciosy, mogła łamać kości bez przebijania zbroi. To właśnie ta obserwacja zapoczątkowała rewolucję w uzbrojeniu rycerza. W dwunastym wieku na polach bitew pojawiła się zbroja płytowa. Początkowo były to jedynie pojedyncze elementy wzmacniające kolczugę, naramienniki, nagolenniki, napierśniki. Z czasem płyty stawały się coraz większe i bardziej skomplikowane. Do piętnastego wieku pełna zbroja płytowa pokrywała niemal każdy centymetr ciała rycerza. Wydawało się, że pancerz stał się nie do pokonania. Miecz odbijał się od wypolerowanych płyt. Strzały z łuku ześlizgiwały się po zaokrąglonych powierzchniach. Nawet kusza, broń zdolna przebić kolczugę z dużej odległości, często nie radziła sobie z grubą stalową płytą.
Walka rycerska weszła w fazę, gdzie obrona zdawała się mieć absolutną przewagę, ale fizyka jest nieubłagana. I właśnie fizyka stała się sprzymierzeńcem tych, którzy szukali sposobu na pokonanie zbroi rycerskiej. Energia kinetyczna musi gdzieś się podziać. Jeśli broń nie może przebić pancerza, cała ta energia przekazywana jest na ciało pod spodem. Potrzebna była tylko broń, która mogła skoncentrować maksymalną siłę na minimalnej powierzchni. W Polsce, na wschodniej granicy chrześcijaństwa, rycerze musieli stawiać czoła zarówno zachodnim przeciwnikom w ciężkich zbrojach, jak i lżej uzbrojonym wojownikom ze wschodu. Ta różnorodność zagrożeń sprawiła, że polscy rycerze szczególnie doceniali uniwersalność broni obuchowej. Młot bojowy, nadziak i czekan stały się nieodłącznym elementem polskiego uzbrojenia rycerza już w czternastym wieku. Młot bojowy to arcydzieło prostoty i skuteczności. Jego konstrukcja, pozornie prymitywna, była w rzeczywistości wynikiem setek lat doświadczeń wojennych i głębokiego zrozumienia fizyki uderzenia. Każdy element tej średniowiecznej broni miał swoje uzasadnienie. Głowica młota bojowego dzieliła się zazwyczaj na dwie części. Z jednej strony znajdował się tępy łeb, kwadratowy lub okrągły, często pokryty guzami lub zębami dla lepszego chwytu przy uderzeniu. Z drugiej strony umieszczano kolec lub dziób, zakrzywiony jak szpon drapieżnego ptaka. Ta asymetria dawała wojownikowi dwie zupełnie różne opcje ataku w jednej broni. Trzonek wykonywano z twardego drewna, jesionowego lub dębowego, o długości od czterdziestu do siedemdziesięciu centymetrów w wersji jednoręcznej. Istniały również młoty dwuręczne, z trzonkiem przekraczającym metr długości, przeznaczone do walki pieszej. Ważnym elementem był metalowy pas lub oplot chroniący drewno przed przecięciem przez wrogą broń białą. Waga głowicy wynosiła zazwyczaj od jednego do dwóch kilogramów. Może to wydawać się niewiele w porównaniu z ciężkim mieczem bojowym, ale różnica polegała na dystrybucji masy. W mieczu ciężar rozłożony jest wzdłuż całego ostrza. W młocie bojowym niemal cała masa skupiona jest na końcu, w głowicy. To fundamentalnie zmieniało fizykę ciosu. Wyobraź sobie prostą analogię. Weź długi kij i zamachnij się nim. Teraz przywiąż do końca kija kilogramowy ciężarek i powtórz zamach. Czujesz tę różnicę? Moment bezwładności sprawia, że końcówka z ciężarkiem uderza z nieporównywalnie większą siłą. Dokładnie ta sama zasada działała w młocie bojowym. Cios młotem koncentrował ogromną energię na powierzchni zaledwie kilku centymetrów kwadratowych. Przy uderzeniu tępą stroną ta energia przekazywana była przez zbroję rycerską na ciało pod spodem. Nawet jeśli pancerz pozostawał nienaruszony, wgniecenie metalu i fala uderzeniowa mogły łamać kości, miażdżyć organy wewnętrzne, powodować wstrząs mózgu przez hełm. Kolec na drugiej stronie głowicy działał inaczej.
Jego zadaniem było przebicie płyty pancerza w miejscu uderzenia. Cała energia ciosu skupiała się na ostrzu o powierzchni mniejszej niż centymetr kwadratowy. Nawet najlepsza stal nie mogła wytrzymać takiego nacisku. Kolec wchodził w metal jak gwóźdź w drewno, często grzęznąc tak głęboko, że trudno było go wyciągnąć. Test broni przeprowadzony przez współczesnych rekonstruktorów potwierdził skuteczność tej średniowiecznej broni. Młot bojowy test na autentycznej replice zbroi piętnastowiecznej pokazał, że jeden celny cios kolcem mógł przebić napierśnik na wylot. Destrukcja zbroi następowała niemal natychmiast, bez względu na jakość stali użytej do jej produkcji. Historia broni zna niewiele konstrukcji tak doskonale dopasowanych do swojego zadania. Młot bojowy nie był bronią elegancką ani prestiżową jak miecz, ale na polu bitwy, gdzie liczyła się skuteczność, a nie estetyka, okazywał się nieprześcignionym narzędziem wojny średniowiecznej. Teoria to jedno, ale jak młot bojowy sprawdzał się w rzeczywistej walce rycerskiej? Kroniki średniowieczne dostarczają nam fascynujących opisów, które pozwalają zrozumieć taktykę stosowania tej broni obuchowej. W bitwie pod Crécy w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku angielskie wojska stanęły naprzeciw kwiatowi francuskiego rycerstwa. Choć to łuki długie zapisały się w legendzie tego starcia, kroniki wspominają również o roli, jaką odegrała broń obuchowa w końcowej fazie bitwy. Kiedy ranni francuscy rycerze leżeli na ziemi, uwięzieni w swoich zbrojach, angielscy żołnierze dobijali ich młotami i nadziakami. Zbroja rycerska, która miała ich chronić, stała się metalowym grobem. Walka młotem wymagała specyficznej techniki. Cios musiał być precyzyjnie wymierzony w słabe punkty zbroi, miejsca połączeń płyt, szczeliny przy stawach, otwory wizjera w hełmie. Doświadczony wojownik wiedział, że uderzenie w środek napierśnika prawdopodobnie tylko ogłuszy przeciwnika, ale cios w bok hełmu może być śmiertelny. Szkolenie w używaniu broni obuchowej stanowiło ważny element edukacji rycerskiej. Turniej rycerski, choć kojarzony głównie z kopią i mieczem, często zawierał konkurencję walki na młoty i topory. Te zawody przygotowywały wojowników do brutalnej rzeczywistości wojny średniowiecznej, gdzie eleganckie techniki szermierki ustępowały miejsca prymitywnej, ale skutecznej przemocy. Pod Grunwaldem w tysiąc czterysta dziesiątym roku polskie i litewskie wojska starły się z potęgą zakonu krzyżackiego. Rekonstrukcja historyczna tej bitwy pokazuje, jak istotną rolę odgrywała broń obuchowa w starciu dwóch ciężko zbrojnych armii. Kiedy linie kawalerii zwarły się ze sobą, a miecze okazywały się nieskuteczne przeciwko pancerzom, Rycerze sięgali po młoty i nadziaki. Jan Długosz, kronikarz opisujący bitwę, wspomina o polskich rycerzach rozbijających zbroje krzyżackie ciosami broni obuchowej. Wielki mistrz zakonu Ulrich von Jungingen według niektórych relacji zginął właśnie od ciosu w głowę zadanego przez broń tego typu. Militaria średniowiecza osiągnęły w tej bitwie swój punkt kulminacyjny. Dwie potężne armie, wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt epoki, walczyły na śmierć i życie. Szczególnie interesujące są opisy walki pieszej w zwarciu. Kiedy rycerz spadł z konia lub celowo zsiadł do walki w terenie niedostępnym dla kawalerii, młot bojowy stawał się bronią pierwszego wyboru. Jego krótki trzonek pozwalał na skuteczne ciosy nawet w tłoku, gdzie długi miecz był bezużyteczny. Technika walki młotem opierała się na kilku podstawowych zasadach. Pierwszy cios często wymierzano w rękę, trzymającą broń przeciwnika, próbując złamać kości przez rękawicę pancerną. Następnie atakowano głowę lub kolana, miejsca, gdzie nawet niewielkie obrażenia mogły obezwładnić wroga. Doświadczeni wojownicy potrafili wykonać serię błyskawicznych uderzeń, nie dając przeciwnikowi czasu na reakcję. Środkowa część tego filmu idealnie pokazuje, jak skomplikowana była taktyka walki broni obuchową. Ale to, co odkryłem w źródłach historycznych, przekracza wszystko, co mogłem pokazać na ekranie. W materiale uzupełniającym znajdziesz szczegółowe schematy technik walki młotem, rekonstrukcję ruchów opisanych w średniowiecznych podręcznikach fechtunku, a także analizę obrażeń zadawanych przez tę broń na podstawie badań archeologicznych. Link znajdziesz w opisie. Sukces młota bojowego nie pozostał bez odpowiedzi ze strony tych, którzy tworzyli zbroje rycerskie. Mistrzowie płatnerstwa w całej Europie rozpoczęli desperacki wyścig z czasem, próbując znaleźć sposób na ochronę swoich klientów przed tą zabójczą bronią obuchową. Pierwszą reakcją było zwiększenie grubości płyt pancerza. Logika wydawała się prosta. Grubsza stal to większa ochrona. Jednak to rozwiązanie szybko natrafiło na oczywiste ograniczenia. Zbroja rycerska z podwójnie grubymi płytami ważyłaby ponad pięćdziesiąt kilogramów, czyniąc wojownika niemal niezdolnym do walki. Fizyczne zmęczenie zabiłoby go szybciej niż młot wroga. Znacznie sprytniejszym rozwiązaniem okazało się kształtowanie płyt. Zamiast płaskich powierzchni, które absorbowały całą energię uderzenia, płatnerze zaczęli tworzyć wypukłe, zaokrąglone formy. Napierśniki zyskały charakterystyczny profil w kształcie gruszki, hełmy przybrały formy ze spiczastymi szczytami i wygiętymi powierzchniami. Celem było sprawienie, by broń biała i obuchowa ześlizgiwała się z powierzchni, zamiast uderzać prostopadle. Ta innowacja częściowo zadziałała, ale tylko częściowo. Cios młotem wymierzony pod odpowiednim kątem wciąż był niszczycielski. Kolec na głowicy młota, zaprojektowany właśnie do przebijania, ignorował krzywiznę płyt. Historia broni to historia nieustannych adaptacji I młot bojowy również ewoluował w odpowiedzi na zmiany w zbrojach. czternasty i piętnasty wiek to okres intensywnych eksperymentów w uzbrojeniu rycerza. Pojawiły się zbroje z dodatkowym usztywnieniem wewnętrznym, wyściółkami absorbującymi uderzenia, systemami amortyzacji. Niektóre pancerze miały podwójne ściany w krytycznych miejscach z przestrzenią powietrzną między nimi. Wszystko po to, by rozproszyć energię ciosu. Najbardziej zaawansowane zbroje późnego średniowiecza, produkowane w Mediolanie i Augsburgu, reprezentowały szczyt możliwości ówczesnej metalurgii. Stal hartowana i odpuszczana, o precyzyjnie dobranej twardości, miała łączyć wytrzymałość z elastycznością. Te pancerze kosztowały fortunę i tylko najzamożniejsi rycerze mogli sobie na nie pozwolić. A jednak nawet te arcydzieła sztuki płatnerskiej nie dawały pełnej ochrony przed młotem bojowym. Test broni przeprowadzony na współczesnych replikach pokazał, że nawet najlepsza zbroja piętnastowieczna mogła zostać przebita przez celny cios kolcem. Destrukcja zbroi następowała wolniej, wymagała większej siły i precyzji, ale wciąż była możliwa. Co ciekawe, część odpowiedzi płatnerzy znaleźli nie w samej zbroi, ale w dodatkowym wyposażeniu. Tarcze, choć powszechnie kojarzone z wcześniejszym średniowieczem, nigdy całkowicie nie wyszły z użycia. Mała, wzmocniona tarcza pięściowa mogła skutecznie blokować cios młotem, chroniąc jednocześnie przed kontaktem ze zbroją. Niektórzy rycerze preferowali walkę z tarczą właśnie ze względu na rosnące zagrożenie ze strony broni obuchowej. W Polsce, gdzie tradycja walki z różnorodnymi przeciwnikami wymagała uniwersalnych rozwiązań, wykształcił się charakterystyczny styl zbroi łączący elementy zachodnie ze wschodnimi. Polskie pancerze husarskie późniejszego okresu, choć już nie w pełni średniowieczne, zachowały pamięć o lekcjach wyniesionych z konfrontacji z bronią obuchową na polach Grunwaldu i innych wielkich bitew. Koniec średniowiecza nie oznaczał końca historii młota bojowego. Ta broń obuchowa, która zrewolucjonizowała wojnę średniowieczną, pozostawiła trwały ślad w rozwoju militariów i taktyki wojskowej na kolejne stulecia. Prowadzenie broni palnej stopniowo zmieniało oblicze pola bitwy, ale młot bojowy utrzymał swoją pozycję znacznie dłużej, niż można by przypuszczać. Jeszcze w szesnastym i siedemnastym wieku kawaleria używała broni obuchowej, szczególnie w starciach na bliski dystans. Polska husaria, najskuteczniejsza formacja kawalerii swoich czasów, wyposażona była między innymi w nadziaki i czekany będące bezpośrednimi potomkami średniowiecznych młotów. Rekonstrukcja historyczna pozwala nam dziś zobaczyć tę średniowieczną broń w akcji. Grupy pasjonatów na całym świecie odtwarzają techniki walki opisane w średniowiecznych podręcznikach. Turniej rycerski w wersji współczesnej często zawiera konkurencję z bronią obuchową, pozwalając widzom zrozumieć brutalną skuteczność tych narzędzi wojny. Młot bojowy test przeprowadzany przez współczesnych badaczy dostarcza fascynujących danych. Pomiary siły uderzenia, głębokości penetracji, wzorów zniszczeń pozwalają zweryfikować to, co kroniki opisywały jedynie słowami. Nauka potwierdza, że średniowieczni wojownicy dokładnie rozumieli fizyczne zasady działania swojej broni, nawet jeśli nie potrafili ich opisać matematycznie. Co szczególnie interesujące, zasady działania młota bojowego znalazły zastosowanie w znacznie późniejszych konstrukcjach wojskowych. Pociski przeciwpancerne, zarówno kinetyczne, jak i kumulacyjne, opierają się na tej samej fundamentalnej idei – skoncentrować maksymalną energię na minimalnej powierzchni. Inżynierowie dwudziestego wieku nieświadomie powrócili do rozwiązań, które średniowieczni kowale odkryli empirycznie pięćset lat wcześniej. Zbroja rycerska, choć dawno wycofana z użytku wojskowego, pozostawiła po sobie równie trwałe dziedzictwo. Kamizelki kuloodporne, hełmy bojowe, opancerzenie pojazdów – wszystko to stanowi kontynuację wyścigu między atakiem a obroną, który rozpoczął się na średniowiecznych polach bitew. Destrukcja zbroi przestała być problemem indywidualnego rycerza, ale stała się wyzwaniem dla całych armii i przemysłów zbrojeniowych. W Polsce pamięć o wielkiej bitwie pod Grunwaldem, gdzie młoty i nadziaki odegrały tak istotną rolę, pozostaje żywa do dziś. Co roku tysiące widzów gromadzą się na inscenizacji starcia, obserwując rekonstruktorów w zbrojach odtwarzających brutalność średniowiecznej walki. Historia broni staje się żywą lekcją, namacalnym połączeniem z przeszłością. Dla mnie osobiście najbardziej fascynującym aspektem tej historii jest jej uniwersalność. Młot bojowy nie był bronią bogatych ani biednych, wschodnich ani zachodnich wojowników. Był odpowiedzią na konkretny problem techniczny, potrzebę pokonania zaawansowanej ochrony. I ta odpowiedź okazała się tak skuteczna, że zmieniła bieg wojen na całym kontynencie. Militaria średniowiecza oferują nam okno do umysłów ludzi, którzy żyli setki lat przed nami. Ich problemy były inne niż nasze, ale sposób myślenia, poszukiwanie rozwiązań, adaptacja do zmieniających się warunków, to wszystko pozostaje zdumiewająco znajome. Walka rycerska była brutalną, krwawą rzeczywistością, ale też areną ludzkiej pomysłowości i determinacji. Jak zobaczyliśmy w tym filmie, młot bojowy nie był jedynie prostą bronią, był odpowiedzią na fundamentalne wyzwanie technologiczne średniowiecza. Kiedy zbroja rycerska osiągnęła poziom niemal doskonałej ochrony przed tradycyjną bronią białą, Fizyka i ludzka pomysłowość znalazły sposób na jej pokonanie. Teraz rozumiesz nie tylko, jak działała ta średniowieczna broń, ale także dlaczego jej pojawienie się było nieuniknione. Wyścig między atakiem a obroną, między mieczem a pancerzem, między młotem a zbroją to odwieczna historia ludzkiej cywilizacji. Destrukcja zbroi, która miała chronić życie, stała się częścią tej historii. Militaria średniowiecza to dziedzina pełna takich fascynujących odkryć. Za każdą bronią, za każdym elementem uzbrojenia rycerza kryje się historia ludzi, ich pomysłowości, desperacji i determinacji. Wojna średniowieczna była brutalną rzeczywistością, ale też poligonem doświadczalnym dla idei, które kształtują nasz świat do dziś. Jeśli ten film rozbudził Twoje zainteresowanie bronią obuchową lub taktyką walki rycerskiej, napisz w komentarzu, który aspekt chciałbyś zobaczyć rozwinięty. Zawsze chętnie poznaję opinię naszej społeczności. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, kliknij przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego odcinka naszej serii o historii wojen i broni średniowiecznej. I nie zapomnij obejrzeć filmu, który właśnie pojawia się na Twoim ekranie. Kontynuuje on tę fascynującą podróż przez średniowieczną historię militarną.